Ile wzrosła, Robert, płaca minimalna w tym roku?
Adrianie, ale wydaje mi się, że to nie jest dobry pomysł, żebyś ty mnie dzisiaj krytykował, bo to jest oczywiście łatwo jest siedzieć na loży szyderców i nic nie robić i recenzować.
Ale powiedz mi. Nie, ale ja nie ciebie krytykuję, tylko po prostu krytykuję to samo zadowolenie. Słuchaj, drodzy państwo, no
Bierz odpowiedzialność za
Adrian Zandberg.
płaca. No więc tak ta odpowiedzialność
Polskę.
Adrian Zandberg.
wygląda, że podnieśliście minimalną o 90 groszy. Czyli najniższa podwyżka godzinowej minimalnej od wielu lat. Drugie ministerstwo, za które wzięliście odpowiedzialność, czyli nauka.
Adrian Zandberg.
Przynieśliście budżet, w którym brakuje 500 milionów złotych na Narodowe Centrum Nauki, na badania podstawowe. Wiesz, ile w przyszłym roku będzie zarabiać naukowiec z Polskiej Akademii Nauk?
No ale Adrian, weź odpowiedzialność za to ministerstwo.
19 złotych powyżej płacy minimalnej.
Dlaczego nie bierzesz odpowiedzialności?
Ale to...
Każdy jest w stanie opowiadać takie rzeczy.
No więc Robert, mówisz, że wzięliście odpowiedzialność.
<laughs>
Robimy, nie gadamy, nie ustawiamy się w roli recenzentów w sytuacji, kiedy tak, w tej sytuacji takiej, kiedy
Co prawda głodzicie naukę, ale za to jest niższy VAT dla firm z branży beauty.
nie wiem, czy głodzimy naukę, mam absolutne przekonanie, że właśnie i
Głodzicie jeden z najniższych wydatków w procencie do PKB od wielu, wielu lat.
Więcej na tysol.pl. Nie zapomnij zasubskrybować kanału.